Siemanko, witam w kolejnym odcinku Hulajką po mieście. Dzisiaj znowu mały miejski pomykacz, hulajnoga, jak zwał, tak zwał, ale generalnie mała miejska hulajnoga. Całkiem ciekawa, a od jakiej firmy to już po intro. No i ten mały miejski pomykacz to jest AOVO T jeden Pro, czyli mała miejska hulajnoga, która jest dość ciekawym stworem, bo tak jak widzicie teraz właśnie po przebitkach, jest konstrukcyjnie jak Xiaomi, ale ma zawieszenie wahaczowe. I klasycznie przejdziemy sobie od parametrów technicznych, potem powiem, co ja myślę, jak mi się na niej jeździ, a na końcu powiem, dla kogo moim zdaniem może to być fajne rozwiązanie, fajna hulajnoga. No i na sam koniec zobaczycie przebitki z jazdy, ponieważ pojeździłem tą hulajnogą, naprawdę pojeździłem, bo chciałem zobaczyć. Byłem w ogóle bardzo ciekawe tego zawieszenia, bo wygląda bardzo niecodziennie to zawieszenie. I byłem ciekawy, jak ono się sprawdza w ruchu miejskim, ulicznym. Tak, to prawda, teraz nagrywam w lesie, ale spokojnie, to hulajnoga jest raczej do miasta, nie do leśnych jakichś tam wyczynów. Silnik. I to dawno nie miałem silnik w przednim kole, mocy trzysta pięćdziesiąt watów. Spokojnie rozpędza tą hulajnogę do maksymalnej prędkości dwudziestu pięciu kilometrów, bo na tyle nam pozwala bateria. Bateria jest w podejście, standardowo jak na te małe miejskie wszelkie konstrukcje, trzydzieści sześć woltów, ale dziesięć i cztery amperogodziny, więc to jest fajne, bo daje to nam jakieś tam trzysta siedemdziesiąt watogodzin, które według AOVO powinno przełożyć się na trzydzieści kilometrów zasięgu. Uważam, że to jest realna wartość. Tak, trzydzieści kilometrów na baterii, baterii, baterii dziesiątce jesteście w stanie przejechać. Wiadomo, jak ktoś się uprze, zrobi dwadzieścia pięć, jak ktoś będzie bardzo oszczędny, to zrobi trzy trzydzieści pięć, ale to jest taka, moim zdaniem, trzydzieści to jest realna wartość, która została podana. Pierwsza taka konstrukcja w moich rękach i powiem Wam szczerze, że yy, stety albo niestety, koła są tutaj dziesięciocalowe, pełne, lane, yy, ale dzięki tej amortyzacji naprawdę ten komfort jest zachowany naprawdę na przyzwoitym poziomie. Nie powiem, że jest super, napompowanych byłoby lepiej, ale tak jak podkreślam często, yy, lane koła i amortyzacja to jest taki moim zdaniem całkiem niezły kompromis do tego, żeby nie martwić się o przebijanie gum. Niektórzy dość często przebijają te dętki, zrażają się, mają problem, wkurzają się, bo często do serwisu wchodzą, nie dość, że wydają kasę, to jeszcze w sezonie trzeba czekać, bo serwisy naprawdę mają potężne obłożenie i czekanie jest naprawdę tygodniami.
Nie dniami, a tygodniami czekacie na swoje sprzęty. Serwisy robią jakieś usługi premium, ekspres, które wam wymienią tam powiedzmy od przysłowiowej ręki dętkę, ale płacicie dużo wyższą stawkę niż zwykle. Więc to moim zdaniem jest kompromis między tym, żeby w miarę się nie martwić o serwis tej hulajnogi, nie przebijać jej w razie, znaczy nie przebijać jej, ale mieć zachowany jakiś tam w miarę dobry komfort, bo ten w miarę dobry komfort jest. Na drobnej kosteczce czuć te nierówności, no bo to głównie opona wybiera te nierówności, nie zawieszenie. Przy większych nierównościach zaczynam tutaj robotę robić zawieszenie i naprawdę wykonuję ją solidnie. Mechanizm składania. Prosta konstrukcja, widzicie teraz na przebitce. Stara konstrukcja, sprawdzona konstrukcja, działająca konstrukcja, nie łapiąca luzów. Nic dodać, nic ująć. Prosty, łatwy w obsłudze, nie psujący się mechanizm składania. Oświetlenie. I z oświetleniem nie ma szaleństw. Lampa z przodu, jak widzicie, zwykła, prosta, taka jak w Xiaomi. Z tyłu też światło pozycyjne i dodatkowo światło stopu. Nie ma żadnych kierunkowskazów, nie ma żadnych podświetlanych podestów, nie ma zbędnych bajerów. Wrócę jeszcze na chwilę, bo po części jest to powiązane z mechanizmem składania. Tutaj widzicie, jest taki haczyk. Ten haczyk służy do tego, że w momencie, kiedy rozblokujemy mechanizm składania, złożymy kierownicę, to tutaj mamy drugą część, a tak jakby takie ucho, za które łapiemy i podnosimy tą hulajnogę i możemy ją swobodnie gdzieś tam wnieść, przenieść, prze, przetransportować. To też jest fajna rzecz, ponieważ ten haczyk nie musi być tylko haczykiem do blokowania hulajnogi, ale może być też na przysłowiową siatkę haczykiem. Waga. To się szanuje. Waga, jaką wyczytałem na stronie AOVO, to jest czternaście i pół kilograma, więc ta hulajnoga naprawdę, moim zdaniem, praktycznie nie waży nic. Jest łatwa w noszeniu, łatwa w przechowywaniu, łatwa w czymkolwiek tak naprawdę. Dzięki temu wszędzie możecie ją ze sobą zabrać. Hamulec. Hamulec z tyłu. Tarczowy, linkowy. W stu procentach zatrzymuje tą hulajnogę. Nie ma żadnych zastrzeżeń do niego. Teraz jest aktualnie, jak to nagrywam, promocja na tą hulajnogę dwieście dwadzieścia euro, w regularnej to jest dwieście pięćdziesiąt. Na dzień, w którym sobie nagrywam i przeliczałem te stawki, to dwieście dwadzieścia euro to jest niecałe dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a dwieście pięćdziesiąt euro to jest tysiąc siedemdziesiąt pięć złotych. Cena jest naprawdę mega konkurencyjna, mega dobra i za tysiąc złotych czy mniej niż tysiąc złotych to naprawdę ciężko znaleźć nową, fajną, sprawną, działającą hulajnogę, która będzie miała zawieszenie. Teraz kilka słów ode mnie. Więc tak, ja zrobiłem parę ładnych kilometrów, jak nie parę dziesiąt na niej i tak, e, oczywiście zawieszenie jest, zawieszenie fajnie pracuje. Czasami przy odbiciu zawieszenia, czyli jak się ugnie i wróci szybko, gwałtownie, słychać delikatne stuknięcie. Nie ma też co się czepiać, bo to nie jest najwyższa klasa zawieszenia, dlatego że ta hulajnoga kosztuje, przypominam, w okolicach tysiąca złotych.
Więc nie ma co się czepiać, nie ma co na siłę szukać w niej idealnego sprzętu. Zawieszenie tyłu też pracuje fajnie, naprawdę ta hulajnoga się ugina. Wiele rzeczy zostało przemyślanych, tak jakby na przykład ona jest podniesiona na tym zawieszeniu, błotniki są wyżej, w ogóle cały podest jest wyżej, dzięki temu gdzieś pokonujecie większe te nie, pochylenia. Wada na pewno jaka, którą moim zdaniem jest do dopracowania, to jest to, że w momencie, gdy macie założone zawieszenie z tyłu, to nie jesteście w stanie do tego założyć już wspornika błotnika, przez co błotnik będzie latał, może się łamać. Myślę, że trzeba to gdzieś wkalkulować w koszta. Kierownica. W kierownicy nie ma nic porywającego. Gripy jak w Xiaomi, manetka przyspieszenia jak w Xiaomi, wyświetlacz jak w Xiaomi, dzwonek. Dzwonek nie jak w Xiaomi, ale już znacie ten dzwonek. No i klamka hamulca z czujnikiem hamowania. Tak naprawdę tyle. Naprawdę powiem wam, że podsumowując, dla kogo to może być sprzęt? To może być fajna hulajnoga dla kogoś, kto chce w miarę bezobsługowy sprzęt, bez martwienia się o dopompowywanie kół i tym podobne. Zaczyna padać deszcz, więc zaraz niestety będę musiał kończyć pogodę w czerwcu, w połowie czerwca, żebyśmy mieli taką pogodę, to jest po prostu żart. Bez przerwy pada i ciągle mnie ten deszcz wygania. Nie jestem w stanie dla was nagrywać materiału. Weźcie się. Pogoda ogarnij się. Dobra, wróćmy do, do, do tego, co mówiłem. Dla kogo to jest hulajnoga? To jest fajna hulajnoga dla kogoś, kto chce poruszać się głównie po mieście, do sklepu przysłowiowego, czy do pracy parę kilometrów podjechać, czy hybrydowo właśnie do pociągu i potem do pracy coś parę kilometrów. To jest naprawdę dobry sprzęt do takich rzeczy. Kosztuje niewiele. Yy, chciałem powiedzieć, że nie będzie szkoda, jak się zepsuje. Oczywiście, że będzie szkoda, jak się zepsuje. Baterię ma większą niż standardowa Xiaomi. Ma amortyzację, ma dziesięciocalowe koła, więc większe opony. I dodatkowo te opony są lane, więc się nie przebiją. Więc generalnie naprawdę to jest bardzo w porządku hulajnoga. No i już oczywiście tam bez większego przedłużania na siłę. Zaraz zobaczycie, jak ona wygląda w ruchu miejskim i pozamiejskim. Teraz wam tylko przypomnę, że z Kubą prowadzimy grupę na Facebooku Elektroaktywni, więc polecam tam wbić i zaobserwować i dodać się do czatu społecznościowego. Tak samo zostawiam wam w opisie mojego TikToka, Instagrama, tam jestem dużo bardziej aktywny, znacie backstage, wcześniej wiecie, co robię aktualnie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Zostawiam wam link w opisie do A O V O T jeden Pro. I co, jak chcecie, to wbijajcie, kupujcie, korzystajcie z linku. Ja już będę z wami się żegnał, bo mnie goni deszcz. Trzymajcie się, cześć!